Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam Centrum Narciarskie i Wspinaczkowe. Taki mały powiew zimy w środku lata. tysiąc czterdzieści pięć elementów i czterysta dziewięćdziesiąt złotych katalogowo. Możecie też sprawdzić niższą cenę w Alto, link macie w opisie. A jeśli chodzi o wygląd tego pudła, to pudło prezentuje się następująco, a w środku znajdziemy dość sporo pomieszczeń w tym budynku, który został zasłonięty stokiem narciarskim. Mamy tam jeszcze windę, mamy tam różnej maści punkty usługowo-handlowe i ogólnie rzecz biorąc, jak sobie tak patrzę na ten zestaw, to taka liczba elementów w tej cenie to jest nawet całkiem nieźle, ale to też z tego względu, że nie mamy tutaj płytek drogowych. A i to jest właśnie kwestia związana z zestawami z Lego City, że tam jeśli są już płytki drogowe, to te ceny są bardzo mocno windowane. Tutaj ich nie mamy i cena wydaje się być taka jak sprzed kilku lat, więc ogólnie rzecz biorąc nie ma źle, a jeśli ten zestaw jeszcze traficie w jakiejś promce, bo na przykład czasem w Alto są te akcje minus dziesięć procent, to już w ogóle bajka. No a czy zestaw jest bajka? Dowiecie się za chwilę. Co na tym stoku się dzieje? Nigdy nie widziałem, żeby ktoś po stoku zjeżdżał na rowerze. Dawajcie znać, czy wy coś takiego robiliście, albo chociaż widzieliście, żeby ktoś robił. No ale rzeczywiście tutaj całą masę sportów można uprawiać, włącznie ze wspinaczką. I myślę, że pod kątem bawialności to jest naprawdę super, a niedługo będziemy mogli się przekonać, jak to jest pod kątem konstrukcyjnym. Z drugiej strony prezentuje się to następująco. Mamy moduły. Główna część budynku, te wszystkie pomniejsze elementy i kawałek podstawki. No i możemy też zajrzeć do środka, zobaczyć, co tam się znajduje, jakie są sklepy, jakie są punkty usługowo-handlowe. No i mamy też windę, więc rzeczywiście całkiem nieźle to jest przemyślane, a ja może dobiorę się do wnętrza. A w środku, no jak można było się spodziewać, dużo płytek, które zostały wrzucone do oddzielnego woreczka. Instrukcja została podzielona na trzy części budowania. Mamy takie dwie mniejsze instrukcje, no i trójka ma zdecydowanie największy format. Mamy tam też arkusz naklejek i nie prezentuje się jakoś okazale, naprawdę tych naklejek nie jest jakoś specjalnie dużo, a myślę, że w jakiś sensowny sposób będą to mogły urozmaicić, tylko że widzę już na opakowaniu, że te naklejki będziemy kleić na szybki. Uważajcie, żeby nie przykleić ich krzywo.
Zestaw naprawdę przyjemnie się składało i to, że on jest totalnie modułowy, to jest jego duża zaleta, bo budowanie idzie bardzo sprawnie, można sobie w ogóle to budowanie podzielić na kilka osób i jeśli chodzi o cały koncept, muszę przyznać, że jest to naprawdę coś świeżego i bardzo pomysłowego, bo stok, który jest osadzony na budynku, jeszcze dodatkowo ta ścianka wspinaczkowa daje to dużo opcji zabawy i zaraz sobie te wszystkie opcje będziemy mogli posprawdzać, bo tutaj naprawdę jest co robić. Oczywiście też nie jest tak, że tutaj wszystko jest idealne, no bo jeśli chodzi o lodowisko, to wchodzimy sobie na nie tutaj i lodowisko jest tam, gdzie sobie ustawicie zestaw. A trochę szkoda, bo mamy tutaj figurkę, która jest wyposażona w łyżwy. Łyżwy gdzieś tam też są na wyposażeniu tego stoiska, więc można tutaj nawet pograć w hokej. Jest krążek, są kije i trochę smutne jest to, że nie wygospodarowano tutaj fragmentu, które rzeczywiście byłoby skonstruowanym lodowiskiem, tylko możemy je sobie wymyślać. I o tyle, o ile białe tło jest fajnym lodowiskiem, to już na przykład dywan czy wykładzina niekoniecznie. Ale naprawdę sensownie prezentują się te pomieszczenia. Możemy sobie to wszystko naturalnie wymontować, bo jest to powczepiane na piny. No i tutaj mamy jakieś biuro obsługi klienta, jest też apteczka, więc ogólnie rzecz biorąc można sobie tutaj trochę ważnych spraw ogarnąć. Zapewne możemy kupić karnety i jakieś takie inne rzeczy, które będą nam na miejscu potrzebne. Tutaj z kolei możemy znaleźć sklep. No i oczywiście jeśli sobie zerkniecie dokładnie, to po lewej stronie zobaczycie, że znowu zostały przemycone te nowe liście, za co ja bardzo takie rozwiązania szanuję, bo im więcej nowych elementów roślinnych, tym lepiej. A tutaj z kolei mamy, hmm, w sumie nie wiem, czy to jest kawiarnia, czy to jest po prostu jakiś taki e, bar, który po prostu, wiecie, można sobie ogarnąć w trakcie jazdy, ale to, co bardzo mi się podoba, to ekspres do kawy, bo zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj bardzo ładny nadruk. Możemy sobie wybrać kawę czarną, białą, możemy sobie wybrać, nie wiem, może jakąś mokę z bitą śmietaną. Ogólnie rzecz biorąc, fajnie to wszystko zostało rozplanowane. No ale po lewej stronie jest druga część budynku i tam znajduje się winda, a oprócz windy... A oprócz windy jest niestety piekielnie pusto, bo te pomieszczenia po prawej stronie są praktycznie niezagospodarowane. Tutaj co prawda mamy miejsce na snowboard, na narty, tutaj znajdziemy kijki, tutaj nie znajduje się nic, a na samej górze znajduje się hmm, sowiarnia, gołębnik, w którym zamieszkała sowa, no nie wiem, ale mamy windę i ta winda rzeczywiście bardzo fajnie działa. Na samym dachu mamy zamontowane pokrętło i ja w tym momencie sobie jeżdżę góra, dół i można sobie z samego parteru wjechać na taras i to jest naprawdę bardzo fajna opcja, wszystko dobrze działa, nic nie przeskakuje, nic nie strzela, naprawdę fajna funkcja zabawowa.
I to nie koniec zabaw dla tych, którzy lubią się kręcić, no bo tutaj możemy sobie na przykład podpiąć minifigurkę i lecimy tak wzdłuż ścianki wspinaczkowej. Cyk, kręcimy sobie do góry. Naturalnie możecie też bawić się w taki sposób, że figurka, którą się bawicie, wspina się po tych kolejnych elementach, które tutaj zostały zamontowane w naprawdę dużej liczbie. Naprawdę jest tutaj co robić. Pora sprawdzić stok. Mam nadzieję, że śnieg jest odpowiednio ubity. Ja w takim razie biorę minifigurkę narciarki i... Okej, dwanaście miesięcy rekonwalescencji i będzie jak nowa. Teraz pora jeszcze na zawodnika jeżdżącego na snowboardzie. Też sobie całkiem nieźle poradził. A jeśli chodzi o stok, to mam tutaj tylko drobne zastrzeżenia, że mimo wszystko te elementy nie są idealnie połączone. Mamy tutaj jakieś prześwity i pod kątem estetycznym trochę to może przeszkadzać, ale zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy biorę sobie figurkę, która ma tutaj zjeżdżać, absolutnie w niczym to nie przeszkadza. No tutaj dopiero się zatrzymuje na tym skosie, ale tak na dobrą sprawę to jest ok, bo hamuje to minifigurkę. A skoro już przy minifigurkach jesteśmy, to te prezentują się naprawdę bardzo dobrze. Mamy snowboardzistę, mamy narciarkę, mamy też łyżwiarkę. Tutaj mamy chłopca, który porusza się na rakietach śnieżnych. No i mamy kilka innych osób, które mogą na przykład zjeżdżać na tym takim pontonie. Ewentualnie ktoś też może zjeżdżać na B M X-ie, więc naprawdę jest całkiem fajnie. Ten gość, nie wiem w sumie, czy to jest opcja, żeby przypiąć go do uprzęży i po prostu wciągać po tej ściance, czy to jest jakaś imitacja kamerki sportowej, ale ogólnie rzecz biorąc te figurki mi się podobają, a w szczególności podoba mi się nadruk na głowie tego gościa, bo te gogle naprawdę prezentują się niesamowicie. Ten zestaw to naprawdę powiew świeżości i przy okazji powiew zimy. Naprawdę mi się podoba i jeśli chodzi o najmłodszych, to oni powinni świetnie się przy tym zestawie bawić, bo możemy zjeżdżać ze stoku, możemy bawić się windą, możemy bawić się na ściance wspinaczkowej, no i możemy też korzystać z pomieszczeń. Co prawda fajnie byłoby je nieco bardziej zabudować, trochę zagęścić je akcesoriami, ale w końcu to nie jest kolejny komisariat, kolejna remiza strażacka albo kolejny budynek, który płonie i do którego jedzie straż pożarna. Właśnie w takim kierunku powinny iść zestawy z LEGO City. Powinny być urozmaicone i powinny dawać nam całą masę frajdy. A tutaj tak właśnie jest. I ja mogę wam z czystym sumieniem ten zestaw polecić. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!